Niedawno dotarliśmy do Pszczyny, gdzie rozgrywano ciekawy konkurs.
Siemaneczko widzowie programu Na Osi. Dzisiaj jestem w Pszczynie na zaproszenie Autofachmana. Wyobraźcie sobie, że jest tu rywalizacja młodych mechaników, czyli z mechaniką za pan brat.
Przed uczestnikami postawiono zadania praktyczne.
Odbywa się w dniu dzisiejszym konkurs Autofachman. Konkurs rangą objął już całą Polskę. Mamy dzisiaj tak naprawdę gości od morza po góry. Jest nam niezmiernie miło, że tyle drużyn zdecydowało się najpierw w eliminacjach wystąpić. Dzisiaj w finale, dzisiaj to już są ci najlepsi z najlepszych. Oczywiście wszystkim dopingujemy i mamy nadzieję, że kolejny raz będzie już za rok.
W dniu dzisiejszym rozwiązują zadania już stricte tylko te dziesiątka, z której wyłonimy i odkryjemy talent mechanika samochodowego.
Podczas gdy zawodnicy zmagali się z zadaniami, w hali pszczyńskiego Posiru trwały interesujące prelekcje i panele dyskusyjne. A na zewnątrz można było podziwiać kilka ciekawych pojazdów. Duże zainteresowanie wzbudzała rajdowa ciężarówka. Jej przygotowanie do wyczynowej jazdy jest dziełem firmy z Pszczyny.
Zajmujemy się tworzeniem dedykowanej modyfikacji oprogramowania pod kątem samochodów ciężarowych i realizujemy tą naszą działalność w takich dwóch działkach. Działka transportowa oraz działka rajdowa, gdzie przygotowujemy jednostki do udziału w takich najbardziej prestiżowych rajdach świata jak Rally of Morocco czy też Dakar.
W rajdówce znacznym modyfikacjom uległ motor.
Z tego silnika oryginalnego został blok, tak? Sterowanie silnikiem, czyli jeżeli chodzi o sterownik, o instalację, typy wtrysków, sterowanie turbiną, całe oprogramowanie, które tym zarządza, no to jest nasza działka, ta elektroniczno-programowa. Myśmy stworzyli z tego pojazdu, żeby on z 460 koni w serii miał blisko 1000.
Firma modyfikuje także zwykłe ciężarówki, ulepszając przebieg procesu spalania.
Ale jeżeli dostarczone, to co dostarczone zostało do cylindra, spalę prawie że w maksymalnym stopniu, to znaczy, że uzyskałem najwięcej energii. To auto najdalej wtedy zajedzie. To rozwiązanie powoduje to, że auta ciężarowe palą w granicach litr, 1,5 litra na 100 km mniej.
Rezultat godny uwagi. Ale wróćmy do konkursu, bo właśnie ogłoszono wyniki. Najpierw w kategorii szkół.
Moi chłopcy wygrali, jest to nasz Drugi turniej, w którym startujemy. Z tą ekipą akurat pierwszy raz, ale chłopaki właśnie wykazują się bardzo dużym zainteresowaniem pod względem pracy na warsztacie, czyli manualnymi czy zdolnościami, ale też bardzo dużo poświęcają czasu na samodokształcanie, rozwijanie swoich pasji.
Jak się okazało, zwycięzcy nie mieli problemów z ćwiczeniami.
Mi nie sprawiły dużego problemu te zadania.
Następnie ogłoszono zwycięzcę w kategorii warsztatów.
Uczęszczam na praktyki w warsztacie w Radlinie, w serwisie Mana. Uczę się tam właśnie naprawiać pojazdy ciężarowe.
Michał jest moim uczniem w trzeciej klasie, jeden z najlepszych uczniów.
Gratulujemy najmocniej zwycięzcom, ale też wszystkim uczestnikom, organizatorom oraz firmom, które wsparły konkurs Autofachman.